Yeah, it's about time I bring the game back. What spit is the reason why the game's whack. Much different, I mean it when I say that. Clap for him, you know my audience stay gas. You ain't ready, take time. Lay back, every hour, switch it never coming with the same swag. Told me go hard or go home, I never came back. And now we're getting money like the Arabs warning. I wanna rock, I'm feeling in the game's cracks. Biggie in my tape, pat at the bass back.
Zwykle zaczyna się od obserwacji kroków tanecznych w teledyskach. Później przychodzi okres doskonalenia swoich umiejętności pod okiem instruktorów, by wreszcie zostać gwiazdą parkietu. A czym kierowali się uczestnicy warsztatów zorganizowanych w Bielsko-Bialskim Ośrodku Sportu i Rekreacji?
I zainteresowałam się tymi warsztatami, jeszcze jak są darmowe, no to tak skorzystać jest fajnie.
No, ja tańczę od kilku miesięcy i właśnie bardzo mnie też zainteresowało te warsztaty i chciałam spróbować też tutaj.
Brałyście już kiedyś udział w zajęciach tanecznych?
Tak.
Tak. Do szkoły.
Chodziłyśmy do szkoły na tańce.
Jak lubicie tańczyć?
Tak.
Tak.
A czego spodziewacie się po tych zajęciach tutaj?
Że będzie fajnie.
Myślę, że udoskonalę swoje techniki tańczenia i jakoś przypomnę sobie to, co kiedyś tańczyłam.
Układy taneczne są jednak niczym bez odpowiedniej muzyki. Jej charakter oraz rytm wpływają na choreografię. Taką ulubioną playlistę ma każdy tancerz.
Bardzo lubię tańczyć do dubstepu. Oczywiście polskie piosenki typu Grubson też są bardzo dobre. I jak kto woli, może być rap amerykański.
Niektórzy sądzą, że hip-hop to taniec w męskim wydaniu. Nic bardziej mylnego. Na parkiecie dominowały dziewczyny. To one spontanicznie odpowiedziały na kreatywną propozycję spędzania wolnego czasu. Tańca uczyły się od podstaw.
Są osoby, które w ogóle nie miały zielonego pojęcia o tańcu, dopiero zaczynają. I są też osoby, które od wielu lat tańczą. Każdy powinien znaleźć swój styl, powinien go poszukiwać. Ja znalazłam go dopiero teraz, jest to hip-hop właśnie. I myślę, że jak dla mnie to jest najlepszy styl tańca.
Młode bielszczanki pokochały hip-hop. Dzięki temu poszerzył się krąg sympatyków tańca wywodzącego się z nowojorskich ulic. Najważniejsze, że zajęcia sprawiały uczestniczkom wiele radości, bo przede wszystkim liczy się pasja.
Mam nadzieję, że ludzi, których uczę, bardzo się to podoba i mam nadzieję, że będzie się to w dalszym ciągu rozwijało.